Eurowizja dwa tysiące dwudziesta druga być może i dobiegła już końca, jednak emocje po zaciętej walce o złoto nadal nie opadły. Sporo zamieszania jeszcze podczas trwania sobotniego finału spowodowało oświadczenie Europejskiej Unii Nadawców. Wynikało z niego, że w wyniku wykrycia pewnych nieprawidłowości w głosowaniu aż w sześciu krajach zablokowano możliwość przyznawania punktów. Podejrzewa się, że państwa te oddawały głosy w sposób stronniczy, próbując manipulować ostatecznym rankingiem. Machlojki wykryto po drugiej próbie generalnej drugiego półfinału, w którym to, przypomnijmy, udział brał także reprezentant Polski, Krystian Ochman. Zgodnie z przyjętymi przez Europejską Unię Nadawców procedurami organizatorzy zastąpili podejrzane głosy jury z poszczególnych krajów wynikami opracowanymi na podstawie głosowań krajów zbliżonych geograficznie, z których wyciągnięto średnią. Taką metodę zastosowano zarówno przy drugim półfinale, jak i przy finale. Niestety nie ogłoszono już, które państwa próbowały majstrować przy wynikach. Pewnym tropem tej sprawie może być fakt, że po emisji finału ujawniono, kto wchodził w skład jury niemal wszystkich krajów biorących udział w Eurowizji. Pominięto tylko sześć państw. Wśród nich znalazła się też Polska. Oprócz Polaków w internetowej debacie o manipulację głosami podejrzewa się także Czarnogórę, San Marino, Rumunię, Gruzję oraz Azerbejdżan. Tam również nie podano, kto wchodził w skład panelu jurorskiego. E B U, Europejska Unia Nadawców, bardzo poważnie traktuje wszelkie podejrzenia o próby manipulowania głosami podczas konkursu Eurowizji i ma prawo usunąć takie głosy zgodnie z oficjalnymi instrukcjami głosowania, niezależnie od tego, czy takie głosy mogą wpłynąć na wyniki i lub wynik głosowania, podano krótko po północy na oficjalnej stronie Eurowizji eurovision kropka t v.